A teraz przechodzimy do ostatniego 15-minutowego wykładu doktora Michała Błocha, który pokazuje kompleksowość tej opieki. Też chcielibyśmy, żebyście wszyscy to zobaczyli. Wspaniała rzecz.
Ja się nazywam Michał Błoch, jestem lekarzem pediatrą, dyrektorem Fundacji Wrocławskie Hospicjum dla Dzieci. Od dekady tak naprawdę wspieram zawodowo dzieci z niepełnosprawnością i ich rodziny, pracując w hospicjum domowym. Bardzo dziękuję panu profesorowi Robertowi Śmiglowi za zaproszenie do wygłoszenia tej krótkiej prelekcji i pochwalenia się tak naprawdę tym, co na Dolnym Śląsku robimy w zakresie opieki wytchnieniowej. Fundacja Wrocławskie Hospicjum dla Dzieci to hospicjum domowe, które działa od kilkunastu lat. To wreszcie dom wytchnień Kokoszka, czyli hospicjum stacjonarne oraz stacjonarna opieka wytchnieniowa. Ten obiekt funkcjonuje od września ubiegłego roku. Dom Wytchnień Kokoszka to 1500 metrów kwadratowych, 8 pokoi dwuosobowych z dostosowanymi łazienkami. W ogóle to jest budynek od podstaw przygotowywany pod potrzeby osób z niepełnosprawnością. Aranżacją przestrzeni zajęła się Akademia Sztuk Pięknych. To Państwo będziecie mogli na kolejnych slajdach zobaczyć efekty tej współpracy. To jest pierwszy tak duży obiekt na zachodniej ścianie Polski, ale w ogóle to jest jeden z pierwszych obiektów w Polsce, którego rdzeniem tak naprawdę działalności jest właśnie stacjonarna opieka wytchnieniowa, a więc danie tego czasowego oddechu opiekunom osób z niepełnosprawnością. Mówię osób z niepełnosprawnością, bo tak rzeczywiście jest. Nie zamykamy się tylko i wyłącznie na potrzeby rodzin dzieci, ale jest to także opieka nad młodymi dorosłymi, a więc z definicji do 35 roku życia. Dysponujemy gabinetami fizjoterapeutycznymi, salami doświadczenia świata. To szereg oddziaływań terapeutycznych, z których pacjenci korzystają w trakcie pobytu, więc to nie jest tak, że pacjenci gdzieś tam leżą odłogiem, brzydko mówiąc. To jest terapia zajęciowa, dogoterapia, muzykoterapia, które są realizowane regularnie. To jest praca pedagoga specjalnego przy łóżku pacjenta, są elementy komunikacji alternatywnej. W szczególności jeżeli dziecko posiada system komunikacji alternatywnej, to my jak najbardziej jesteśmy otwarci na korzystanie z tego systemu w trakcie pobytu u nas. No i liczne aktywności wolontariatu, tak naprawdę z tygodnia na tydzień inne, w zależności od tego, czyja energia jest w danym tygodniu angażowana.
Teraz jak zastanawiamy się nad opieką wytchnieniową, to musimy się zacząć od tego, kto jest filarem tak naprawdę opieki paliatywnej, ale nie tylko, bo opieki nad osobą z niepełnosprawnością w ogóle. To jest jego opiekun, to jest najczęściej rodzic. I teraz oczywiście Państwu tego nie muszę tłumaczyć, że jest to praca 24 godziny, 7 dni w tygodniu, w dużym obciążeniu fizycznym, ale także w dużym obciążeniu psychicznym, bo pewnie nie ma takiego momentu, żeby człowiek nie myślał, nie planował realizacji kolejnych celów, kolejnych konsultacji, kolejnych terapii, jakiegoś planowania na przyszłość.
Dobrze, idziemy. Pójdziemy do centra.
Więc to jest praca w dużym obciążeniu psychicznym, przełamywanie jakichś własnych barier, jeżeli chodzi o używanie sprzętów medycznych, jeżeli chodzi o poznawanie potrzeb swojego dziecka w różnych aspektach.
Tego. I
To jest wykonywanie specjalistycznych procedur, używanie specjalistycznego sprzętu, tak jak mówiłem, analizowanie, próba analizy mnóstwa parametrów, mimo tego, że Państwo nie macie często wykształcenia medycznego, to jednak wiem, że wiele z tych danych gromadzicie, próbujecie je na własną rękę analizować, a to także spala opiekuna.
koniec. I miecz. Czyli książki wiarek. Tak.
Wreszcie duża presja rodziny, otoczenia, no i samotność wynikająca z tego, że człowiek oddaje się tej pracy przy dziecku, wypadając z wcześniej realizowanych ról społecznych.
Pójdziemy.
Ale kiedy myślimy o tym, jak Państwo macie niezwykłą rolę, to jednocześnie myślimy, że są to Państwa potrzeby takie osobiste, nie zmieniają się w stosunku do innych rodziców. I opieka wytchnieniowa w domu pacjenta na to już pozwala, żeby przejść do drugiego pokoju jakoś z czystą głową i zająć się książką, wiedząc, że ktoś kompetentnie zajmuje się moim dzieckiem. To jest możliwość wyjścia na spacer, jak to nasi psycholodzy nazywają, wyjście bez celu. Kiedy pani ostatni raz wyszła bez celu, muszę powiedzieć, że też mam z tym problem. Nie mam kiedy wychodzić bez celu, ale tak, spacery są bardzo ważną częścią takiej naszej codzienności. Spotkanie ze znajomymi, uczestniczenie w życiu kulturalnym, sen. No proszę Państwa, deprawacja snu, nie muszę chyba mówić, że jest ogromnym problemem wśród opiekunów. No i to jest takie błędne koło, tak, że opiekun zmęczony mniej efektywnie po prostu wykonuje swoje zadania. A teraz to, co mówią rodzice po tym, kiedy odbierają dzieciaki spod naszej opieki, co zrealizowali, no to mamy często mówią o spa, o makijażu, pójściu do kosmetyczki, pójściu na spokojny shopping. Często są to wyjazdy wypoczynkowe, zadbanie o relacji z partnerem lub zadbanie o relacji ze zdrowym rodzeństwem, bo też często całe to życie, wiadomo, orbituje wokół chorego dziecka i trzeba znaleźć ten czas, aby także dopieścić, brzydko mówiąc, to zdrowe rodzeństwo.
Złapałem.
I teraz, jeżeli tego nie ma, jeżeli nie ma opieki wytchnieniowej, to rodzice doświadczają zespołu wypalenia opiekuna, podobnego do tego, jakiego doświadczają pracownicy, czyli zespołu wypalenia zawodowego. Więc rodzic wymaga odpoczynku, musi mieć możliwość leczenia, zadbania o własne zdrowie oraz prawa do realizacji osobistych celów, jak małżeństwo, jak życie rodzinne, jak opieka nad właśnie zdrowym rodzeństwem, to o czym mówiłem. A teraz co może się dziać, kiedy o to nie zadbamy, kiedy nie zadbamy o te potrzeby, jak ten zespół wypalenia opiekuna się objawia. To jest brak cierpliwości, to jest irytacja podczas kontaktu z dzieckiem, to jest przedmiotowe traktowanie, może być z cechami agresji, czy słownej, czy fizycznej, to jest jakieś czasem po prostu odreagowanie w ten sposób.
Przenosimy, którego połączymy,
Apatia, przygnębienie, mogące oczywiście prowadzić do depresji, wymagające specjalistycznego leczenia.
do tego
Trudności z koncentracją, bezsenność, o której już mówiłem, nałogi i z nich wynikająca potem ewentualnie patologizacja systemu rodzinnego, do myśli planów samobójczych, włącznie jeżeli rychło w czas nie będzie reakcji, jeżeli rodzic będzie właśnie osamotniony z tymi problemami i nie będzie miał możliwości zadbania o te aspekty.
napiszemy. A połączyć nam
I teraz chyba nic lepiej nie pokażę Państwu tego, jak kokoszka jest potrzebna. Mam nadzieję, że dojdziecie Państwo do tego, że także Wam, niż historię naszych pacjentów. Pierwszy pacjent to Robert, to pacjent 35-letni, który spędził u nas 16 dni. Rodzice przez tych 35 lat nigdy nie wyjeżdżali za granicę.
4,
Tak naprawdę pozwoliliśmy im na to, żeby naprawdę nie zajmować się Robertem przez tych 16 dni, żeby z absolutnie czystą głową, wręcz bym powiedział, że wyłączonymi telefonami komórkowymi, bo rzeczywiście nie niepokoiliśmy ich żadnymi informacjami na temat stanu Roberta, bo tego sobie także życzyli, polecieli na wczasy all inclusive do Egiptu.
porozumiem to no.
I to był pierwszy pacjent tak naprawdę Kokoszki, który skorzystał we wrześniu ubiegłego roku, a potem zaczęły się inne historie. Alan to już historia zimowa, pacjent z chorobą metaboliczną, gdzie rodzina zadbała o własne relacje oraz relacje ze zdrowym rodzeństwem i pojechała wspólnie na narty. Narty są tutaj ważnym tak naprawdę przykładem, bo ciężko jest szusować całą rodziną z osobą niepełnosprawną. Często jedna osoba jest każdego dnia dedykowana do tej opieki nad pacjentem z niepełnosprawnością. Natomiast tutaj właśnie w sytuacji, kiedy mogą powierzyć nam dziecko, mogą szusować całą rodziną. Inaczej jest oczywiście z spacerami, inaczej jest z rowerem, natomiast narty są w tym aspekcie dosyć wyjątkowe.
Kolejna historia, Wiktoria, czteroletnia, z mózgowym porażeniem dziecięcym. Rodzina musiała, to jest rodzina ukraińska, która musiała pojechać do Ukrainy załatwić sprawy urzędowe i tak naprawdę do miejscowości oddalonej o ponad 1000 kilometrów w jedną stronę. I teraz proszę sobie wyobrazić podróż z dzieckiem z niepełnosprawnością ciężką, z deformacjami, z padaczką tych ponad 1000 kilometrów. To byłoby dla niej bardzo obciążające, a jeżeli tylko tego nie musieli realizować, no to oczywiście z tego skorzystali.
Yes, I cannot carry. I cannot carry.
Historia Bartka, sześcioletniego, z zespołem genetycznym, z padaczką, gastrostomią.
Cannot carry. I cannot carry.
Bartek jest już u nas 5 miesięcy, gdyż u mamy jest zdiagnozowana choroba onkologiczna i obecnie jest w trakcie leczenia chemioterapeutycznego.
Możemy podłączyć.
Sama mówi, że gdyby nie to wsparcie z naszej strony, nie podjęłaby leczenia.
Nie taki ten.
Ja też na tym przykładzie tak zawsze myślę, że jeszcze pół roku temu z okładem nie mieliśmy do dyspozycji kokoszki i jakoś świat istniał.
Okej.
A dzisiaj tak naprawdę nie wyobrażam sobie mapy Dolnego Śląska i opieki nad tymi ciężkimi pacjentami bez tego miejsca. To jest historia z ostatniego tygodnia, kiedy mama doznała urazu, tutaj dyskopatii, nie mogła zająć się synem. Zorganizowaliśmy transport do Kokoszki, tak naprawdę z dnia na dzień mama trafiła na neurochirurgię, następnego dnia była neurochirurgicznie operowana i takie historie też no nie mogłyby znaleźć szczęśliwego finału, albo byłoby to na pewno bardziej rozwleczone w czasie, jeżeli chodzi o organizację tego.
Już idziemy.
Mogliśmy to zrealizować przy pomocy naszych przestrzeni ad hoc.
Musimy.
Tutaj dalej Bartek, to jest też pierwszy pacjent, który przyjmował u nas sakrament namaszczenia chorych. Jak Państwo widzicie, nawet kiedy przychodzi to załamanie zdrowia, no to tutaj mamy na tyle kompetentny zespół lekarsko-pielęgniarski, że jesteśmy się w stanie dzieckiem, nawet najciężej chorym, kompetentnie zająć. Nie ma takich sytuacji, że z powodu infekcji na przykład wypisujemy pacjenta przed czasem. A to są także wesołe chwile, to jest właśnie to są urodziny Bartka, gdzie cała rodzina przyjechała świętować wraz z naszym zespołem ten dzień urodzin. Teraz oddaję głos rodzicom, to moi pacjenci, to akurat rodzice mojej pacjentki, którzy skorzystali z opieki wytchnieniowej. Nie zdawaliśmy sobie z żoną sprawy, jak jest ona dla nas ważna do momentu, gdy po raz pierwszy zdecydowaliśmy się skorzystać z pomocy i powierzyć, to ważne słowo, bo do opieki wytchnieniowej się nie oddaje, tylko nam się powierza dziecko, to na nas bardzo dużą odpowiedzialność przekłada, a z państwa troszeczkę ściąga to oddanie, jakby ucieczkę od problemu.
Cannot carry. Naprawdę. To nie tak. Tego.
Naszą Kasię opiece wytchnieniowej. Nie ukrywam, że wymagało to od nas na początku przełamania bariery w naszych głowach i zaufać de facto obcym osobom.
Nie taki.
Musieliśmy też sami sobie pozwolić na to, aby bez poczucia winy spędzić czas tylko we dwoje. Pierwszy raz od 12 lat mogłem zabrać żonę w góry, które tak kochamy. Przez pierwszą dobę nie umieliśmy się odnaleźć.
Samo siebie.
Zrywaliśmy się w nocy i chcieliśmy przewijać Kasię.
Głównie to jest niebieskie.
To pokazało nam, jak bardzo obydwoje potrzebowaliśmy tego resetu i jak kiepską mamy kondycję, gdy chodziliśmy po górach.
Tego.
Zziajani, z zakwasami, ale uśmiechnięci wracaliśmy w dół. To było dla nas prawdziwym wytchnieniem od codziennej, całodobowej pracy, jaką wykonujemy przy naszej córce. Na jakim etapie jesteśmy, proszę Państwa, jeżeli chodzi o świadomość społeczną opieki wytchnieniowej? Tak naprawdę raczkujemy. Wypracowujemy miejsce opieki wytchnieniowej w świadomości społecznej. Rodzice mają problem z tym, żeby przyznać się przed najbliższą rodziną czy przyjaciółmi, że wyjeżdżają na wakacje bez dziecka z niepełnosprawnością. I to jest też tak, że łatwo się przyznać, że jedzie się z dzieckiem na turnus rehabilitacyjny, a ciężko przyznać się, że jedzie się wypocząć od tej całodobowej pracy często wykonywanej przez wiele, wiele lat. A więc rodzice często mówią swoim znajomym, rodzinie, że no, byli na turnusie rehabilitacyjnym i wtedy są absolutnie w oczach tych ludzi usprawiedliwieni. W swoich trochę także. To przywilej i prawo rodzica dziecka z niepełnosprawnością, korzystanie z tego typu wsparcia, ale też trochę jego obowiązek, aby zadbać o siebie, aby zadbać o dziecko, aby tę pracę codzienną przy łóżku, czy w ogóle z dzieckiem wykonywać jak najbardziej efektywnie. To, o czym mówiłem, że powierzamy dziecko do opieki wytchnieniowej, a nie oddajemy, no nadal pokutuje ten stereotyp rodzica dobrego jako tego, który poświęca się, który cierpi razem z dzieckiem. I ważna sprawa, my oczywiście nigdy nie twierdzimy, że jesteśmy lepszą opieką niż ci rodzice.
Biały kolor.
Dom jest najlepszym miejscem do przebywania dziecka, a atmosfera rodzinna jest najlepszą, jaką może sobie to dziecko zamarzyć.
Głównie niebieski. To tamten.
I właśnie dlatego, żeby ta atmosfera była jak najlepsza, my jesteśmy.
Którego?
A więc rodzic jest najlepszym opiekunem, ale personel domu wytchnień na ten krótki okres jest po prostu wystarczający.
Pana. Którego?
My zapewniamy tak naprawdę bezpieczeństwo i komfort tego dziecka, natomiast oczywiście ciepła, jakie zazna w domu i atmosfery życia rodzinnego nie zapewnimy.
Które pochodzi samo siebie, które pochodzi samo siebie
Jeszcze jedną sytuacją chciałem się pochwalić, to jest historia Marcina, gdzie sytuacja była na tyle podbramkowa, że mama musiała skorzystać z opieki psychiatrycznej i to także było możliwe, aby zakwaterować oboje, czyli dziecko wraz z rodzicem u nas w domu wytchnień i wraz z kliniką psychiatrii zorganizować pobyt mamy w oddziale dziennym, a więc mama codziennie rano wyjeżdżała na terapię, wracała w godzinach popołudniowych i spędzała popołudnie oraz noce ze swoim dzieckiem.
tematem. Nie tamtego. Pana wybrać. O taki. O taki. Tego chcę. Nie taki. Jak pan.
Podsumowując, Dom Wytchnień Kokoszka służy dzieciom i młodym dorosłym z niepełnosprawnościami oraz ich rodzinom z terenu Wrocławia, Dolnego Śląska, co oczywiste, ale nie tylko, jak Państwo widzicie na tej mapie.
Mam czerwony. Mam czarno-czerwień. Bo
No mamy już historię z wielu województw.
to jest niebieski. 0,
Po prostu Wrocław, te dolnośląskie góry dosyć kuszą, a więc można skorzystać z urlopu w górach, a dziecko po drodze powierzyć nam w Kokoszce.
0, 0, czarno-czerwień.
Ale także mamy lotnisko z całkiem niezłą siatką połączeń, w związku z tym rodzice często wykupują wczasy z lotami z naszego lotniska i wtedy powierzają nam dziecko 2-3 godziny przed odlotem i pędzą na lotnisko się odchorować.
Kolor mam czarno-czerwień. 3 i gumień czarny to jest
Pobyt dla pacjentów jest całkowicie bezpłatny.
gumień czarny.
Finansowanie pochodzi z wpłat darczyńców 1,5%, NFZ, z projektów, z gminy Wrocław, Zarządu Województwa Dolnośląskiego, Funduszu Solidarnościowego oraz innych.
Gumień czarny.
To wszystko Państwo możecie znaleźć na naszej stronie internetowej.
Nie ma innych.
No i cóż, ja Państwa zapraszam do wspólnego pisania kolejnych historii w ramach Domu Wytchnień Kokoszka.
Bo
Bardzo zachęcam do kontaktu, bardzo dziękuję za to, że miałem możliwość powiedzenia paru słów o tym naszym projekcie.
naprawdę taka zabawa mam czarno-czerwień.
Bardzo żałuję, że nie jestem dzisiaj z Państwem. Niestety tutaj sprawy natury osobistej nie pozwoliły mi na to, żeby także dzisiaj uczestniczyć w spotkaniu z Państwem.
Daj 5.
Kłaniam się nisko, do zobaczenia, pozostaję
Można.
do dyspozycji pod adresem mailowym. Kłaniam się.